Dokładnie 2 tygodnie temu było pierwsze kino w tym roku. No niestety pogoda nam nie sprzyjała i po pierwszym filmie zaczęło mocno lać i musieliśmy, że tak powiem, zrobić małą ewakuację i zakończyć pierwszy cykl po pierwszym kinie. Ale dzisiaj wspaniała jest pogoda i myślę, że ludzie dopiszą, widzowie dopiszą i myślę, że będzie fajna zabawa, bo pogoda już dopisała.
Fajny w ogóle pomysł. Fajny pomysł na wakacje.
Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dobry pomysł, ponieważ można w bardzo ciekawy sposób spędzić popołudnie.
Bardzo fajny pomysł i taki rzadko spotykany raczej w tej okolicy.
Dzisiaj spotykamy się z Wojną Płci, czyli dwie polskie komedie Ladies i Testosteron. Za 2 tygodnie będzie to 11 sierpnia, czyli film w akcji Cztery pokoje i Biegnij Lola biegnij. Za każdym razem zastanawiamy się, jak bardzo trafiliśmy w gusta ludzi i czy faktycznie będzie dobry odbiór. Jak na razie idzie dobrze, cały czas przychodzą ludzie z jednej, z drugiej strony, widać koce, widać uśmiech na twarzach ludzkich, więc myślę, że jest fajnie.